Hej, zobacz, jak przygotowuję grafiki reklamowe do kampanii na Facebooku. A więc w pierwszej kolejności, przygotowując grafiki, muszę znać grupę docelową, do której mamy trafić. Mając to, możemy przygotować do nich odpowiedni komunikat. To trochę tak, jakbyś rozmawiał z kumplem, tylko że używasz odpowiednich słów i zdjęć, które mają trafić w jego styl i upodobania. Inaczej będziesz rozmawiać ze starszą panią, a inaczej z młodzieżą. Kolejną rzeczą jest nasz sam cel reklamowy, czyli to, jakie ma zadanie, czy ma zwiększyć sprzedaż, zbudować świadomość marki, czy zachęcić do podjęcia jakiegoś działania. Dopasowujemy kolorystykę zgodną z identyfikacją wizualną marki, jak i również z oddziaływaniem kolorów na emocje naszych odbiorców. Dodajemy logo, branding, aby zachować spójność z resztą naszych materiałów. No i najważniejsze, grafika musi się wyróżniać, zatrzymać uwagę tego odbiorcy, no i sprawić, aby chciał dowiedzieć się więcej. I gotowe. Jeżeli Cię to interesuje, to obserwuj po więcej.